Witam serdecznie, WidmoSG z tej strony. Dzisiaj do zaprezentowania mamy bitewkę w Dywizjonie. Kolega z klanu Luza, WodzTegaPala oraz kolega z klanu Cmoknie Mnie Rufę bodajże, Kamun Yamaguchi na Slawie, no to kolega na Złotym Lwie. No zobaczmy, co tutaj się podzieje. Z informacji, które otrzymałem, ponoć bardzo przyjemna bitewka, nie oglądałem jej wcześniej, także lecimy, że tak powiem, wspólnie razem przy oglądaniu. Dobra, kogo tu mają? Shokaku, Vermont, także lotnia jest, Slawa, Kurfürst, Tirpitz, Bismarck, to tyle by było z pancerników i lotni. Krążowniki Gouden Leeuw, Azuma, o, tylko dwa. No i mamy niszczareczki Daring, Asahi, Oland oraz standardowo Subik. Niestety, bym powiedział, u przeciwników Hornet, Yamato, Vermont, Republika, Bismarck, Bismarck, Plymouth, Siegfried, Krab, Akizuki, Benson i po raz kolejny Ubocik. Zobaczymy, gdzie tutaj wodzu popłynie. Jest to okręt, którym jak się dobrze spozycjonuje, to człowiek potrafi naprawdę bardzo dużo wyciągnąć. Mi się jeszcze to nie udało. Nie ten poziom gry, ale tutaj podejrzewam, można spodziewać się dobrego wyniku. Akurat wodzu na Goldenie bardzo dobrze sobie radzi, z tego co widziałem po ostatnich screenach, które wstawiał. Poszło. Już Aana. Lotnie. Pierwsze salwy też chyba do nas poleciały. Już widzę, tutaj coś leci. Tak jest. Czy będzie bolało? Nie, nie, dziobujemy. I Vermont i Republika tutaj oddały salwy. Pierwsza przestrzelona, druga przestrzelona. Dobrze. Kolejna salwa w Goldena nietrafiona. Mamy 7,5 kilometra już, zobaczcie tam do tej Republiki. Coś mi to nie gra. Tutaj 17, to bym się zgodził. Poszła salwa w Bismarcka. No i zobaczcie, pierwsza salwa i już pożarek na dzień dobry. Będziemy tutaj środka pilnowali. Kwestia, czy tutaj jakiś dedek pójdzie środkiem, czy jednak nie. 19 km mamy do Republiki, także nalotów tutaj nie zrobimy.
Torpedy od sterburty!
13 km ma nalot Gouden Leeuw, z tego co pamiętam.
Tutaj reszta drużyny poszła na zewnątrz. Środkiem nie ma nikogo, troszeczkę dziwne. Cóż, będzie pierwszy nalot na Bismarcka, jest tak na pograniczu troszkę. No chyba się w wyspę wbije. Nie wiem, czy minimalnie nie pójdzie bokiem, ale wygląda na to, że jest szansa, że zahaczony zostanie. Jeszcze wsteczny wrzucił. Tak jest, poszedł pożarek. 2000 tylko, minimalnie brakło, minimalnie, bo by było na pewno bardziej efektownie i efektywniej przede wszystkim. Ale 11 tysięcy już powoli rośnie, kolejny pożar jest. Bardziej, że Bismarck miał wcześniej ten pożarek. No to chyba, jak dobrze pamiętam, na Bismarcku pierwszy pożar z tej pierwszej salwy poszło. Dalej środek w ogóle niewyspotowany. Ale jeżeli wodzu tutaj by się troszeczkę wychylił, możliwe, że tą lotnię by chycił na tym Hornecie, bo jak widać tutaj mamy lotnię. O właśnie, o tym gotka. Pięknie, 100 metrów brakuje i nalot będzie szło na nią robić. Teraz brakło. Szkoda, że nie będzie drugiego nalotu. Ale 30 sekund i jest szansa. Zobaczcie, ani oponenci, ani drużyna od wodza nie poszła tutaj na środek. Już apeki są załadowane. Dwa pożary w Horneta. Ale mu się tu wystawił elegancko.
Skupić ogień na oznaczonym celu.
Ale się pięknie wystawił ten Hornecik. Czy będziemy uciekać za wyspę po wzięciu punkciku? Tak jest. Zaniszczarkę robimy tutaj pod tym względem. Nie wiem, co ten Hornet robi. Tutaj naprawdę zdziwiony jestem, że w ogóle dupy nie rusza. Dalej stoi twardo. Kolejny nalot. Jeżeli zaś pójdzie, to jest szansa, że spadnie. Ajajajajaj, szkoda, szkoda, że zniknął. Jak pożarek wejdzie, to będzie permanentny, bo tam wcześniej były dwa na nim. No niestety nie wlatało dobrze. Ale było blisko, żeby tego Hornecika ubić.
Załogi dział przeciwlotniczych w stanie podwyższonej gotowości.
Już tutaj widzę. Hornet zdecydował się zrobić nalot na Goldena. No niezbyt udana opcja, bym powiedział.
Czeka na rozkazy. Odbiór.
Albo niezbyt trafny wybór, bardziej to by tak było. Dobra, no. Pytanie, czy ten Hornet dalej tam stoi, nie? No troszeczkę szkoda zmarnować ten nalot. O jest, właśnie. Tak to by, kurczę, poszedł nalot na puste miejsce.
No i patrzcie, klika, klika mu, żeby go pokazać, właśnie. Rusza do przodu Hornecik. Ale pójdą tu chyba jeszcze apeczki w niego, zdąży? Nie, nie, zdąży się schować za wyspę, ale jest szansa, że...
Załogi dział przeciwlotniczych w stanie gotowości.
Ajajajaj, minimalnie, minimalnie obok. Odkręcił ten Hornecik. Ale tutaj coś czuję, że to już nie będzie długa gra dla Horneta. Tu już idzie kolejny nalot, on się w wyspę wbije. Poszedł. Jeżeli wejdzie, to myślę, już będzie po Hornecie. Może zaliczymy pierwszego fraga na konto wodza. I idzie dość ładnie. I są dwa pożarki i jest kill. Tak jest, mamy pierwszego killa, zobaczcie.
Wrogi lotniskowiec zatopiony.
7 minut bitwy, już nie mają lotni. Zły wybór lotni, źle się schowała tam. Ale tu trzeba pochwalić wodza. Bardzo ładnie spozycjonowany. Dorwał ją. No cóż, to lecimy dalej.
Torpedy od bakburty!
Tu chyba strampa te torpedyki, ale tu mamy już kolejną ofiarę, Bismarck. Nie wiem, czy nie pójdzie ten Bismarck do góry troszeczkę, czy wejdzie ten nalot kolejny. Tutaj jeszcze AA działa, żeby tego Horneta dobić do końca. Zobaczcie, już 23 samoloty ubite. No nie wiem, co miał na myśli Hornet tak blisko latając Goldena. Golden ma bardzo dobrą pelotkę. Aczkolwiek to brzmi... Ale na pewno jedną z lepszych w grze. Jak to Holender. Poszła salwa do wodza. Na szczęście Bismarck nie trafił, ale tutaj jest już apeczki załadowane i kolejny nalot, kolejny nalot będzie. Tutaj Bismarck wpadnie chyba w pełni na ten nalot. Tutaj muszę pochwalić wodzu cię. Wykminiłeś, nauczyłeś się puszczać te naloty idealnie. U mnie to jest bolączka. Nigdy nie umiem wyczuć okrętu oponenta. Dobra, będzie drugi frag. Pięknie. To jeszcze podpalacz wpada.
Zniszczyliśmy wrogi pancernik.
Zobaczcie. 120 tysięcy na koncie, już 10 pożarów. 10 pożarów. No cóż, został Trump na ogryzku. Dziwię się, że ten słup nie pójdzie na spota, albo lotnia tu nie pomoże. No ale wodzu raczej nie będzie pchał się po ten punkcik, zawróci. No i mądra opcja.
Kto tam się pyta o mody? Pan na Bismarcku, tak? Pan na Bismarcku się pyta o mody. Nie wziął pod uwagę, że ktoś potrafi dobrze grać.
Tak jest.
No ten Trump był na ogryzku, nie? No tak jest, można powiedzieć. No, jedna salwa jakby dobra weszła. Jest repa w zasięgu, za chwilę będzie miała też zasięg nalotów. 13 km, a i tu minimalnie na dupę poszło. Bardziej do przodu jakby było, może by było efektowniej i efektywniej. Jest Trumpik. Pytanie, czy ta lotnia da radę go ubić. Jest już przygotowany na lot.
Nasza drużyna objęła prowadzenie.
Czy on będzie hamował? Odbija do góry troszkę. Zobaczymy, czy wejdzie kolejny pożarek. Niestety penetracja, ale tu już jest pożar. W tym drugim jest pożar i ten nalot drugi wszedł praktycznie cały. Pięknie. 16 tysięcy. 16 tysięcy nalotów. Szkoda, że bez pożaru. Już 157 tysięcy mamy na czaskana, 10 minut bitwy minęło. Jeszcze zostało 9 oponentów, dość troszkę jeszcze jest. Jak widać, oponenci tutaj, oni idą do środka. Chcą przejąć kapa. Nasza drużyna raczej na bokach. Dobra, repa podpalona, jeszcze torpę chyba chyci, możliwe, że zejdzie. Czy będzie frag dla wodza? Pali się ta repa. Zostało 400, ale drukuje się, zaczyna się drukować. Kolejny pożarek na Republice. Nie, przepraszam, pancku, który szedł na Vermonciku. Jest frag dla wodza, 190 tysięcy na koncie.
Wrogi pancernik posłany na dno.
I dalej rośnie, bo Vermont podpalony. Poszło w nadbudóweczki, są już i apeki. Kolejny nalocik przygotowany, ale tu może zaboleć. Tak jest, no to jednak Vermont potężnie działa, ale grupa uderzeniowa aktywowana. Także widać tutaj dywizjonik robi swoje. Kolejny frag, kolejny frag. Czy Siegfrieda też ubijemy i będziemy mieli Krakena?
Wrogi pancernik zatopiony.
To już tu nawpadło, zobaczcie.
Skupić ogień na okręcie nieprzyjaciela.
Od podpalacza my zaczęli, zwiastun tragedii, duży kaliber, grupa uderzeniowa. Teraz czekamy na Krakena, wodzu. Dawaj, dawaj. Liczę na to, że tak będzie. 237 tysięcy już mamy. Gdzie wpada jeszcze wsparcie, ależ tych odznaczeń tutaj naczaskane. Jest i Benson. Mamy też Plymoutha.
Padł pożarek na Zygfryda. Pojawia się i Akizuki. Benson oberwał. No tutaj jak wejdzie w to Aki, jest szansa, że spadnie. Ajajajajaj, nie, nie trafili.
Do wszystkich jednostek!
Nie trafili my wodzu.
Udzielić wsparcia ogniowego!
Ale czy ten Aki się tu zatrzyma do tego dymku?
Oczekuję na rozkazy.
To jest często, gęsto tak robione przez dedeki. Podpalony, dwa pożary. Czy miał Erkę? Czy miał Erkę? Tutaj już patrzymy, czy rośnie. Nam nie, nie ma Erki. Rośnie, także te Akizuki powinno spaść. Będzie frag. Liczę, że z tej deski będzie frag. Jeszcze trafiona w dymie, penetracja rośnie cały czas. Tylko nie wiem, czy to czasem nie jest pożarek z Zygfryda. Poszła Erka, czy tu, czy tu.
Zwycięstwo jest na wyciągnięcie ręki!
Gdzieś ten Zygfryd się schował. Podwodny go nie spotuje nam. 4 fragi. Brakuje jednego fraga do Krakena. Mamy Zygfryda albo mamy Akizuki do ubicia. Dawaj, wodzu, liczę, że robisz tu Krakena. Pięknie do tej kolekcji by się... Jest Zygfryd, jest Zygfryd. Już idzie na niego nalocik. Podwójny.
W powietrzu, w powietrzu. Nieprzyjacielski niszczyciel.
Jest i niszczarka. Dawaj, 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 dawaj. Torpeda nie trafiona. Aj, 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 ktoś ją ubił.
Zwycięstwo jest na wyciągnięcie ręki!
Także zostaje nam tylko Zygfryd do ubicia, ale dostał podpalony. 182 tysiące na koncie. Tylko 7 tysięcy. Tylko 7 tysięcy. Hamujemy na wyspie. Zaraz będzie nalocik.
Oczekuję na rozkazy.
Jest. To już jest, można powiedzieć, końcówka zasięgu, ale też tu burtę pokazujemy. Ała! Zabolało to, zabolało to. Trochę szczęścia, wodzu, tutaj masz, że nie zginąłeś. Są już obeczki załadowane troszeczkę poza zasięgiem nalotów naszych. Także już ich nie wykorzystamy. Uch, tutaj też szczęścia troszeczkę, że poszło to górą. Podpaliłbyś się, Zygfryd. Niestety, niestety nie podpalony. Tutaj na totalnie low HP jedziemy. Patrzcie, 2000 HP-ków. Ten ma 1000. Jeżeli wejdzie, to będzie po nim? Nie weszło, nie weszło, niestety. Do 3 razy sztuka? No jest. I tutaj Zygfryd trafił nas. Niestety trafił nas już.
I giniemy.
Kończy się za 5.
Ale zobaczcie, na sam koniec. Krakenik to tylko draśnięcie i grupa ofensywna wpada. Taką bitwę się bardzo miło ogląda. Wynik 297 tysięcy, no troszeczkę brakuje. Szkoda, że ta deska nie padła do końca, bo te 3000 by było i by my przekroczyli 300 tysięcy, ale i tak jest nieźle. Zobaczcie. Grupa ofensywna, podpalacz, wsparcie, grupa uderzeniowa, kraken uwolniony, to tylko draśnięcie, zwiastun tragedii i duży kaliber. 88 pestek w celu, 106 w celu, 25 samolotów ubitych. No tutaj lotnia próbowała podlecieć, ale to był zły pomysł. 4 poważne uszkodzenia, co najważniejsze 5 fragów, dzięki tego mamy Kraken, 20 podpaleń. Dodatkowa 2 razy trafiła tylko i zebrane wzmocnienia 2. O, będzie 3000, jestem ciekaw. Nie, brakło. 2987, ale pięknie, piękny wynik. Takie bitwy, powtarzam jeszcze raz, bardzo przyjemnie się ogląda. Gratuluję wodzu dla ciebie. Gratulacje dla ciebie. Oby takich bitew więcej. Czekamy. A ze swojej strony zapraszam wszystkich na moje media społecznościowe, Facebook, YouTube i do zobaczenia. Trzymajcie się. Na razie, hej.